Centrum Sportów Plażowych ma powstać na poznańskich Ratajach. W planach jest budowa czterech nowych, zadaszonych boisk, między innymi do gry w siatkówkę plażową. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że inwestycje zaplanowano na używanym przez młodzież skateparku, a na to ich zgody nie ma.
Takie akrobacje na hulajnodze to efekt godzin ciężkiej pracy.
W wakacje tutaj praktycznie codziennie bywałem, od rana do wieczora.
Opłaciło się, bo czternastoletni Maciej Kominkiewicz w tym roku otrzymał tytuł Mistrza Polski w jeździe na hulajnodze wyczynowej.
Myślę, że cały wolny czas trzeba poświęcać temu sportu.
Chłopak przez pięć lat uczył się jeździć przede wszystkim w skateparku Wyspa na osiedlu Piastowskim w Poznaniu.
To jest jedyny taki dobry i duży skatepark w Wielkopolsce. W Polsce jest bardzo mało takich obiektów. No myślę, że tu nie tylko my jeździmy, jeżdżą ludzie z całej Polski, dużo ziomków.
Od teraz będzie to niemożliwe, bo tor do jazdy wyczynowej zostaje wyłączony z użytku.
Będzie jakby wyłączony do momentu zakończenia się prac związanych z budową centrum właśnie sportu, tutaj boisk do siatkówki.
Czyli około dwóch lat o budowie Centrum Sportów Plażowych środowisko skaterów dowiedziało się z profilu społecznościowego pierwszego zastępcy prezydenta Poznania Marcina Gołka.
Ogłoszony przetarg na budowę Centrum Sportów Plażowych. Czekaliśmy na to i wspólnie działaliśmy w tym kierunku razem z ministrem Rutnickim.
Miasto dostało blisko dziewięć milionów złotych dofinansowania na wybudowanie zakrytego, nowoczesnego obiektu z czterema boiskami do gry w siatkę plażową czy tenisa. Ma powstać na terenie wyspy.
Nie mamy żadnego, że tak powiem, problemu do siatkarzy. Fajnie, że oni będą mieli swoją halę, natomiast dlaczego ta hala musi powstać w tym miejscu, jest to dla nas po prostu nieuzasadniona, nieracjonalna i nielogiczna decyzja.
W tej sprawie powstała petycja, którą podpisało jak na razie ponad pięć tysięcy osób z całego kraju.
Jeżeli te rampy znikną w terenie Poznania, nie mamy innych alternatyw, jak po prostu cotygodniowe wyjeżdżanie w inne obiekty na mapie Polski, które takie dyspozycje mają.
Petycja jest otwarta i wciąż wpisują się kolejne osoby, ale skaterzy postanowili pójść o krok dalej i zaprotestować.
Mogę to tak nawet... Tego głosu nikt nam tak naprawdę na początku nie dał. Nikt z nami nie konsultował tej decyzji. Myślę, że gdyby ktokolwiek przyszedł do nas i porozmawiał z jakimkolwiek przedstawicielem naszego środowiska, czy to deskorolkowego, czy rolkowego, czy w ogóle kimkolwiek w sprawie tego skateparku, to na pewno znaleźli, znaleźlibyśmy jakąś nić porozumienia.
Przed urzędem miasta zebrało się kilkadziesiąt osób.
Myślę, że poczekajmy na efekty tego, poczekajmy na, na nowy jakby projekt i wszystko, jak to będzie wyglądało, i wtedy możemy podjąć jakieś rozmowy i dyskusje, żeby dostosować go tak, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Bo wyspa to miejsce, gdzie wiele osób zaczynało lub zaczyna swoją przygodę z kółkami.
Pierwsze Miejsce, w którym stanąłem na desce. Mm. Miejsce fajne. Szkoda, że chcą to zamknąć.
Aleksandra Herudzińska, Teleskop.